Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila. Dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Sprawdź, co wydarzy się w odcinku dwieście sześćdziesiąt cztery, który zostanie wyemitowany w dniu dwudziestego dziewiątego września w T V Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać. Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina czternastej na T V P jeden. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie T V P V O D, Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście sześćdziesiąt cztery poniedziałek dwudziestego dziewiątego września. Halil próbuje rozbroić bombę. Na wszelki wypadek podaje Zeynep szyfr do sejfu. Kazim grozi Tekinowi ujawnieniem jego hazardowych długów. Eren i Selma spędzają romantyczne chwile tylko we dwoje. Tulej szantażuje Songul. Halil odkrywa, że pierścionek jego siostry trafił w ręce Kazima.